Siemaneczko, z tej strony Creeper Minecraft i witam was w odcinku Neobuls. To jest taka fajna gra, podobna do Agara, ale to nie jest Agar. I niedługo właśnie będę nagrywał na Agara, na laptopie. Net może dzisiaj? Nie wiadomo. Po prostu musi być dużo łapek w górę. Ej, zjadł nas. Lub jakąś inną grę komputerową. Piszcie w komentarzach jaką, to taką nagram na kompie. Na przykład, o, wiem co wam nagram, ale nie powiem. Nie powiem, to jest fajne. Tam jest akcja. Lub nie nagram, nie wiem. Dzisiaj będę mógł dać na laptopie. O, tutaj można sobie pisać, oni też piszą, tylko po angielsku. Hmm, dzięki. O, o ale wielkolud. O, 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 oj, oj, oj. On nas zeżre. Lub my go zjemy. No co, teraz to uciekasz, bo się boisz. Hmm, teraz to ja uciekam, bo się boję. No nie. Ja. Nie wierzę. I co? Jakaś siara. Takiego małego. My też tak będziemy jeść, spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Dostaniecie. Co? Zmieniamy niestety serwer, bo nie, tam nie da się. To, no, tamten serwer był ogółem do bani. Fu, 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 fu. To niestety na nim nie gramy. O, mm, szkoda. No, przepraszam, że tak zmieniłem teraz w tym momencie. O, i właśnie te niebieskie kulki sieję, bo one dają sto masy. osiemdziesiąt ileś. O, <laughs> ja, ale go wzięliśmy. O, Fox. Ja bardzo dobrze znam angielski.
Gadam nawet po angielsku czasami. Ho, ho, ho. To mamy. O, mamy dobrego teama. Mm. Dobry nawet team. O, widzicie? Tak się gra w teamie. Dobra, ale nie tak dużo. <laughs> Ej, no co ty robisz? O, teraz taki lag był. O, sorry się teraz się tak nazywam Kacperkiem, bo tak się nazywam. To sorki, bo zapomniałem zmienić nazwy. Dobra. Przypadkowo mu się oddaliśmy. Ale żyje jeszcze, to jest dobre. Gdzie on? Gdzie on może być? On ma dużo, ma sześć tysięcy, to to nawet tu jest dużo. Ale ja miałem dwanaście tysięcy, to wiecie. Ale tysiąc może być też. Ej, to ja, pamiętasz? Ja, co on zrobił na serio? Co? Ale on w to nie umie grać, o masakra. No kurde. Mać. Kurwa. Jezu, jak oni wnerwiają. No, a gdzie ten... Ja pierdzie.
Doj szybko, doj, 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 może doj, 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 może doj, doj, doj. Happy fan. O, o sobie raczej zmienimy nasze sorry, że nie gadałem, bo zapomniałem, jak się nazywam. Z... Tam na YouTubie. To sorry. Bo właśnie tamte mm, konto moje, co się nazywałem Kasperkiem, zaczęło nie działać. To niestety stworzyłem nowe, właśnie te. Nie wiem, czemu nie działa tamte konto, ale też możecie mnie tam subskrybować. Super! Uhuhu! Pięknie. I co teraz? Teraz ja tu rządzę, mały. Hehehe. Niech to. Ty kurde. Patrzcie, on się rozdzieli. Dobra. A, mówiłem. On się rozdzieli, my go zaraziemy. Teraz my się roz... U. Przepraszam. Przepraszam, niestety zostaliśmy zjedzeni. A jak odcinek się spodobał, to cześć, łapka w górę.